Okej, ludziska, witajcie, ja jestem brooule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Kontynuuję naszą rozgrywkę, kochani. I otóż znalazłem właśnie tą kratę, gdzie jest ten portal, który zaprowadzi nas do Doliny Cieni. Jeszcze byłem u Engora wykupić u niego, wykupiłem wszystkie mikstury. Wszystkie, znaczy chodzi mi o wszystkie esencje oraz wszystkie ekstrakty życia, jak i many. Tych eliksirów nie kupowałem, bo były zbyt drogie, a pieniędzy jeszcze potrzebuję. No i cóż, ludziska, wejdziemy sobie teraz do środka, do Doliny Cieni. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, bo jestem bardzo ciekawy. Dobra. Otwieraj się i wchodzimy, kochani, jebudu. Dolina Cieni. Jakaś nowa lokacja, kochani. Ja sobie jeszcze tutaj założę nasz mieczyk. Mam nadzieję, że tu żadnych orków nie będzie. Cholera, przecież to wygląda jak ten placyk w Koryni z tą piramidą. Dosłownie, identycznie, tylko że tutaj jest bardziej tak mrocznie. Tam widzę szkielety w środku. Postaram się tutaj zabić te ścierwa za pomocą mojej magii. To jest szkielet wojownik, także wolałbym nie kombinować w walce z nim. O nie, dobra. Postaram się go wybić za pomocą mojego mieczora. Tam widzę jeszcze zombie w oddali. No dalej atakuj mnie, pajacu. I co, to będzie takie Khorinis wielkie? Tylko że takie mroczne Khorinis? Ciekawe, ale to identycznie wygląda. Jeszcze widzimy maga jakiegoś. Dobra. Oczywiście wszystko... Przypominam, ludziska, że jesteśmy tutaj w celu zabicia jakiegoś smoka. I musimy zdobyć jego serce, aby tutaj dostać klucz od Urtrala. Okej, mamy złoto. Ile mamy w ogóle wytrychów? Czekajcie, bo wytrychy mnie bardzo interesują. Bardzo, bardzo potrzebuję wytrychów, może tak powiem, bo wiem, że ostatnio sporo tego straciłem. Dobra, 23. Dobra, czyli całkiem sporo jeszcze. Boję się i to bardzo boję się zobaczyć coś w środku, bo albo mnie to otruje, albo nie wiadomo co. Ciekawe, jaka tutaj pułapka jest. Zaraz to sprawdzimy. Miecz śmierci, kochani. Mamy jakiś mieczyk. Krzyż przeznaczenia. Czekajcie, nie tutaj. Przeklęty miecz. No, w sumie niczego ciekawego tutaj tak naprawdę nie ma. Miecz śmierci. Co jest za miecz w ogóle? Miecz śmierci, obrażenia, broń jednoręczna. To jest słaba broń ludziska i to bardzo słaba, więc raczej nie ma sensu jej używać. To wygląda jak długi miecz, dobry długi miecz. Tylko że ma po prostu większe obrażenia. I to chyba o 10 tylko, także no nie ma sensu z tego korzystać. Podziękuję, zobaczymy coś w środku tutaj.
Nie mogę sprawdzić coś w środku, kuźwa. Czyli tego się nie da otworzyć, okej. Spoko. Od razu korzystamy, na wstępie już korzystamy z miksturek, a jak? Dobra, tam widzę jakiegoś wilka, jakim cudem on się tam pojawi, przecież ja stamtąd wyszedłem. O co chodzi? Tu jeszcze mamy portal, jak widzicie. Ciekawe. Pewnie ciekawe, czy da się go jakoś uaktywnić. To jest warg, który powinien paść na dwa kryty. O, ty gnoju. Dobra. Tu jeszcze widzimy jaszczuroczłeków. Oni właśnie lubią takie klimaty. Więc postaram się wybić to ścierwo. Tylko żeby ten drugi się tutaj nie przy... Oh no. O, tam ci się zablokowali na nasze szczęście, fajnie. O, dobra, już nie. Oh shit. Dobra, jeden nie żyje. Teraz idzie do mnie drugi. Jego ludziska, mamy szansę, bo tamten się zablokował, idiota. A ty mi nawet nie może trafić. O, teraz mnie trafił. Gratuluję panu. Czekajcie, bo nie włączyłem stopera. Wow, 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 wow. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej. Już. Ta lokacja wydaje mi się troszkę jakby... Nie, dobra, myślę, że jest troszkę większa. Tam mamy jakąś, nie wiem. Co tam jest? Czekajcie, czy tam mamy jakąś jaskinię? Bo wiem, że w tym placu w Khorinis, tam właśnie... Tam była jaskinia w oddali. Czekajcie, tutaj już... O nie, już do mnie leci ten gnój. Tam była jaskinia, tam gdzie był ten boss Atrona chyba. Chodzi mi oczywiście o tego orka, o tego golema. Kurde, trafił mnie gnojek. Trzeba naprawdę uważać. No, atakuj. Ty głupi idioto, no chodź. Ciekawe, co możemy z serc zrobić jaszczuru człowieków. Jeszcze nie czytałem w ogóle. Tak samo jak mamy u tego maga w klasztorze. Możemy sobie kupić recepturę na eliksir nieskończonej magii albo many, coś takiego. Także no ciekawe, co to jest za eliksir, kurde. Chciałem to sprawdzić, ale całkiem o tym zapomniałem, wiecie. Ale kosztuje 5000 sztuk złota, czyli kurde, musi być to naprawdę jakaś petarda. Ziele lecznicze. Czekajcie, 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 czekajcie. Wezmę sobie lepiej, wezmę się uleczę. Dobra. Żeby tylko nie wypić płomienia Eligora. Czy tutaj coś jeszcze mamy? Widzę warga kolejnego, świetnie. Dobra. Zrobimy tak, żeby nas nie trafił, bo postaramy się tutaj oszczędzać eliksiry. Nasze miksturki, bo nie wiem, czego tu można się spodziewać naprawdę. Wiem tylko tyle, że jest tutaj smog, no bo tego się dowiedzieliśmy od Urtrala. Tu jest wyjście, ludziska. Jak pamiętacie, tam na górze jest czarny troll. Był czarny troll w Gothicu, w Khorinis. Także po prostu to jest to samo, tyle że zmienili tutaj klimat tego miejsca, po prostu.
Dobra, tam jeszcze szkieleta. Postaram się go wybić za pomocą mojej magii, dlatego że mamy mikstur leczniczych mam niestety mniej od many. Dobra, świetnie. O nie, kolejny zombie. Tam widzę jeszcze jakieś mikstury, mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Eliksir życia albo eliksir siły, to by byłoby naprawdę coś. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Gdzie, co ja chciałem teraz zrobić? Aha, zabić tego szkieleta. No tak, zapomniałem. To jest zwykły wojownik, ale okej, już wpadł. Mam nadzieję, że tutaj uda nam się wbić kolejny poziom, ale kurde, 16 tysięcy punktów doświadczenia nam brakuje, czyli bardzo, bardzo dużo. Wątpię, że wbiję kolejny poziom, chociaż próbować można. Bo jeszcze jest tak naprawdę tutaj w trzecim rozdziale, o, w Górniczej Dolinie, o to chciałem powiedzieć, sorry ludziska, ale się zaplątałem. Mamy jeszcze sporo questów do wykonania, sporo mobów do zabicia, musimy jeszcze przejść za tą palisadę. Tam na pewno coś znajdziemy. Stworki, misje i tak dalej, i tak dalej, więc spokojnie. Może uda nam się wbić te kolejne poziomy. Czekajcie, co jest w tej chacie? Niczego nie widzę na pierwszy rzut oka. A, i tak naprawdę niczego tutaj nie było. Mamy eliksir, jakąś miksturę. Co to za mikstura? Niestety jakieś główinko. Dobra, nie wiem, co to była za mikstura nawet. Ale mamy tutaj skrzynię. Dobra, udało się otworzyć. 50 sztuk złota. Okej, może być. Może być. Pieniążków bardzo potrzebuję. A tak bardzo, bardzo. Ponieważ oczywiście jak wyuczymy... My potrzebujemy naprawdę ze 180-160 siły. A 5 siły, aby się wyuczyć u jakiegoś tam nauczyciela. O, to mamy jakichś bandytów. Ciekawe. Nie mogę uwierzyć, że na własne oczy. Skąd? Jak tutaj trafiłeś? Przyszedłem przez portal, ten co jest na górze tej piramidy, a ciebie co tak zadziwia? Odkąd pamiętam, jesteś pierwszym, którego zniosło w tą zapomnianą przez bogów krainę. Kim jesteś i co to za miejsce? Moje imię Dungo, a wszystko co widzisz dookoła nazywają Doliną Cieni. I powiem ci uczciwie, dostaję się do samego piekła. Ta dolina jest przeklęta, dookoła niezależnie gdzie pójdziesz, błąkają się duchy i jeszcze bardziej przerażające stworzenia. A po nocy lepiej w ogóle nie warto się błąkać w tym miejscu, inaczej momentalnie ryzykujesz rozstania się z własnym życiem. Opowiedz mi o tej dolinie. Co tu popowiadać? To była wspaniała dolina z pięknymi zielonymi łąkami i wiecznie zielonymi lasami u podnóża tych majestatycznych gór. Niestety, z tego wszystkiego zostały tylko wspomnienia i nic więcej. Teraz jest to martwe pustkowie pokryte żużlem i popiołem, a wszystko dookoła jest przesycone złem. Uwierz, tu nie ma nic oprócz śmierci. A co się tu stało?
Zło przyszło do tego świata. Straszne zło, zło, które nie ma imienia. Mówili, że to był niespotykany potwór, którego wyżygało samo piekło co najmniej. A co przypadkiem nie... A czy to przypadkiem nie był smok? Nie wiem, co to było. Może i smok, a może i nie. Nikt nie wie. Jedno wiem, niewielu w tych strasznych czasach udało się uratować swoje życie. A tym wszystkim, którym się udało, zostali skazani na wieczną wegetację w tej Dolinie Śmierci. Trudno mi więcej coś o tym powiedzieć. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, warto zapytać o to Elwasta. Elwasta kto to jest? Jest kimś w rodzaju naszego mędrca w obozie. Oprócz tego dużo wie i może się czegoś dowiedzieć. Z tyłu jest jaskinia, to nasz obóz. Tam możesz się czuć w pełni bezpieczny. Znajdziesz Elwajsa w jednej z dalszych jaskiń. Nie możesz porozmawiać z pozostałymi chłopakami. Niektórzy z nich są świetnymi myśliwymi, a ja na przykład... Jak na przykład Bargrus, a Gumarś najlepszy z łuczników, jakich znam. Mogą cię wiele nauczyć. <laughs> Okej. Może uda wam się pomóc wydostać się stąd. Myśl przedzierania się przez hordy orków jest po prostu szalona. Nie macie pojęcia, ilu ich tam jest. Rozerwą was na kawałki. A co masz? Lepszą propozycję? Możliwe, ale na początek muszę załatwić tu jedną sprawę. Jaka to sprawa mogłaby doprowadzić człowieka w ten zapomniany przez Innosa zakątek? Słyszałem, że w tej dolinie żyje jeden bardzo potężny smok. Jego imię to Azgalor. Już słyszałem wcześniej to imię. Alvaris pewnego razu wspominał to imię w jednej ze swoich historii. Może powinieneś porozmawiać z nim, będzie więcej wiedział o tym stworzeniu niż ja. Powiedz, a na jaką cholerę ci jest potrzebny ten smok? Przyszedłem tu, żeby zabić tego potwora. No, chłopcze, nie przestajesz mnie zadziwiać. Oczywiście to twoja sprawa, ale według mnie spadłeś z tej piramidy na łeb. Okej, dobra, wchodzimy do środka tej jaskini. No tak, to wygląda identycznie jak jaskinia w Khorinis. Łowca smoków, łowca smoków, Ruen. Dobra, ludziska, nie będę wam czytać tutaj, sami sobie poczytajcie, bo oczywiście moje czytanie, ja za szybko czytam, a później przekręcam jakieś słowa, także...
Ha, wargi to nie są dla mnie żadnym problemem. Gorzej ze szkieletami, albo ze smokiem, z którym będziemy musieli walczyć. Dowiedzieliśmy się, że wszyscy są tutaj myśliwymi tak naprawdę. Dobra, czego możemy nauczyć o polowaniu? Czekajcie, dobra, to już sobie przewinę. Wow, czekajcie, ja myślę, że ja czegoś nauczę od razu. Ludzie w dolinie. Dobra, dostałem jakiegoś questa, ale ja nawet nie wiem jakiego, bo to tak szybko przyjdzie. Sorry ludziska za to, ale myślałem, że coś tam powie, że okej, mogę ci czegoś nauczyć i koniec. A tutaj oczywiście dalsza część. Znaczy, jakiegoś questa pewnie musimy do niego wykonać albo coś w tym stylu. Ale mamy kolejnych myśliwych. Bagrus na przykład. Czarnego smoka. Dowiedzieliśmy się, że ten Asgalor jest koloru czarnego. Mhm. Na pewno byś mu dał radę. Okej, możemy czegoś nauczyć z tego, co widzę, świetnie. Czego? Usuwanie smoczej krwi. Wow, to byłoby ciekawe. Usuwanie smoczych łusek, jeszcze lepiej. Usuwanie języka ognistego jaszczura, no to już troszeczkę gorzej, ale wiecie? Usuwanie smoczych łusek byłoby całkiem niezłe, dlatego że... Znaczy nie, bo w Gothicu jedynce, nie, w Gothicu dwójce, znaczy w podstawce, gdy graliśmy najemnikiem, z tego mogliśmy sobie chyba zrobić jakąś tam zbrojkę. Ale na razie sobie podziękuję, dlatego że ja zbieram tutaj punkty doświadczenia na siłę i tak dalej, także dziękuję bardzo. Mam jeszcze Gillimora jakiegoś. Może ktoś mnie siły nauczy, byłoby naprawdę wspaniałe. No, przynajmniej ktoś jest szczery, nie przechwala się, że jest najlepszy myśliwy w całym obozie, bla bla bla. O, alchemik! Ej, ciekawe. Czyli wiadomo, że może dla nas przygotować jakieś mikstury. Pod warunkiem, że mu oczywiście przyniesiemy jakieś składniki, ale czego tu możemy nauczyć? Eliksir many, esencja leczenia, same pierdoły, także dziękuję bardzo za taką naukę.
Okej, dobra. Niczego ciekawego tutaj nie ma, także dziękuję bardzo. Tu w ogóle jakiś stół alchemiczny jest albo coś w tym stylu. Chyba nie, co? Dobra, idziemy w dalszą część jaskini. Tu jest łowca smoków i tu jest Elwais, który koleś wygląda jak sędzia z Khorinis. Okej, pogadam sobie z nim. <laughs> Oko gniewu, ja pierdzielę, i oko Innosa, nie? Widzę, że te nazwy są tutaj bardzo podobne. Chyba tą osobą jestem ja, tak mi się wydaje. O którym mówi Elwais, o którym mówi ta księga Hugmota, czy jak to się nazywa. Wędrowiec przeznaczenia. No tak. A, długa rozmowa z nim jest bardzo długa.
Kowal dusz. Pewnie jego też będziemy musieli zabić. O tak, to już słyszeliśmy od Urtrala. No kurde, to... Dobra, już to słyszeliśmy od Urtrala, więc po co będziemy to samo powtarzać? Przewiniemy trochę dalej. Dobra. Pogadamy z nim o wszystkim, bo nie ma innego wyjścia.